Siemano, z tej strony Red Poland, a dzisiaj wam pokażę reprezentację mojego własnego serwera na Minecraft. Jak widzicie, oto to jest spawn. Każda droga prowadzi do czegoś innego. Czerwona wyjście, niebieska gildie, czarny end, fioletowy nether, zielone sklepy, a biały regulamin. Więc najpierw zaczniemy od regulaminu. Jeszcze ja wiem, że to jest trochę niedopracowane, ale będzie więcej trochę. Admin ma zawsze rację, nie wyzywamy, nie miej obraźliwych skinów. Teraz sobie wpiszemy warp gildię. Oto właśnie jest warp gildię. A oto tutaj jest właśnie przykład, jak zbudować gildię. Taki mini przykład. I przeczytam sobie. Każdy ma prawo do wykreowania własnej gildii. Gildie są bezpłatne. Klejmowanie terenu spawnu lub innych międzypublicznych zakazane, ban na 3 dni. W przypadku łamania zasad admin ma prawo zniszczyć gildię. 5. Admin ma prawo do usunięcia awczacej gildii. 6. Admini nie dodają nikogo do swojej gildii. 7. W przypadku, gdy ktoś zniszczy twoją gildię, admin nie oddaje itemów i nie kara sprawcy. I teraz sobie wpiszemy warp sklep. Oto jest właśnie warp sklep i tutaj można kupić sobie co tam chcesz. Kupić, a nawet sprzedawać. Właśnie widzicie, tych rzeczy nie można sprzedać. Tutaj jest tego nieskończoność, nieskończoność, no nieskończoność. Tak jak widzicie. I jeszcze wam pokażę. Chyba to już wszystko. A właśnie, tutaj mogą niszczyć tylko do tej czerwonej linii. Tutaj nie można się bić, a tutaj już tak. Więc radzę uważać. O, to właśnie tak to wygląda. A tak na minimapce jak to wygląda. Trochę podobne do miecza. Co on tutaj robi? Złaź, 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 złaź. Giń!
Gyń. Gyn. No, lepiej. Dobra, to będzie tylko na tyle w dzisiejszym reprezentacja mojego własnego serwera. Jak nie będzie wam działać, to spróbujemy to zrobić na Hamachi. Więc do zobaczenia do następnego odcinka z jakiegoś tam. Więc to cześć, czołem i nara.